Witajcie, z tej strony LEGOmanka, a ja zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Powrotu do LEGOszłości. Także jak widzicie, tym razem zrecenzujemy sobie nowy zestaw, o dziwo, bo udało mi się go wyhaczyć. Jest to zestaw z dwa tysiące szesnastego roku, jak widzicie pochodzi z serii LEGO Marvel Super Heroes. Zestaw nazywa się Spiderman Pułapka z mackami Doktora Oka. Zawiera, jak widzicie, pięć minifigurek. Tutaj Doktora Octopusa, Vulture'a, Kapitana Stacy'ego, Białego Tygrysa oraz tytułowego Spidermana. Pierwotnie zestaw kosztuje dwieście, znaczy na tamte czasy, że tak to ujmę, kosztował dwieście dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy oraz zawierał czterysta czterdzieści sześć elementów. Także zobaczmy, jak prezentuje się tył opakowania, może czymś nas zaskoczy. No jak widzimy, tutaj z tyłu mamy przedstawioną całą budowlę tej pułapki doktora Octopusa. Mamy tutaj, jak widzimy, tutaj jeszcze łódź policyjną jakąś, no i przedstawienie kilku elementów funkcyjnych tego zestawu, którym przyjrzymy się dosłownie za momencik. Tylko dajcie mi zbudować tego potężnego tutaj robota. Także myślę, że naszą recenzję zaczniemy sobie od przedstawienia minifigurek oraz gadżetów dołączonych do nich. Na pierwszy rzut oka pójdzie y, kapitan Stacy, jak widzicie tutaj w mundurze policyjnym. E, muszę przyznać, że bardzo mi się podoba tutaj ten element włosów, taki jak widzimy tutaj z zakolami. E, no i sam kapitan Stacy, muszę przyznać, wygląda bardzo ciekawie. Bardzo mi się podoba też minka, taka niby wydaje się zwyczajna, uśmiechnięta, ale coś w sobie ma. E, z drugiej strony <laughs> natomiast już mam wrażenie trochę przerysowana, komiczna, wystraszona mina kapitana Stacy'ego. Mam wrażenie, że trochę przypomina mi Benka z właśnie z poprzedniego zestawu omawianego na kanale. No ale sam kapitan Stacy, muszę przyznać, że e, bardzo mi się nawet podoba. W sensie ciekawa minifigurka. E, dalej, jak widzicie, dostajemy tutaj Spidermana z wyrzutnią sieci, że tak powiem, w której możemy, oto ciekawostka, uwięzić jakiegoś z naszego, z naszych zbirów, że tak powiem, jak Jak widzicie, właśnie mniej więcej tak to ma, miało działać, że stawiamy tą sieć po prostu na postaci i ona jest tak jakby uwięziona, także możemy niby odgrywać jakieś scenki. No ale wracając do samej postaci Spidermana, no to jest to typowy kostium, który dostajemy praktycznie w każdych zestawach ze Spidermanem. Może się jedynie różnić jakimiś szczegółami, czy to jak rozmiar oczów, czy tutaj jakieś znaczki na plecach, no ale praktycznie poza tym to jest ta sama minifigurka, którą widzieliśmy już nie raz czy nie dwa. E, dalej minifigurka Białego Tygrysa. E, wraz z nią dostajemy tutaj, e, nie mam pomysłu, co to miało być, jakaś e, energia czy coś, no ale na razie jestem na początku trzeciego sezonu Spidermana, Ultimate Spidermana i na razie nie widziałam, żeby tygrysica używała jakichś takich przyrządów, no ale kto wie, może to jeszcze dużo przede mną. Wraz z nią dostajemy jeszcze, jak tu widzicie, tą deskę surfingową. Minus tej deski jest taki, że to są tutaj naklejki, nie są to nadruki, więc szkoda. Jak wiecie, ja bardzo lubię nadruki, sobie je cenię, no ale nie można mieć wszystkiego. Sama tygrysica, minifigurka, muszę, biała tygrysica, muszę przyznać, kurczę, coś tu mi światło szwankuje. Sama minifigurka białej tygrysicy, ogólnie z góry przepraszam, jeśli to światło będzie szwankować. No ale wracając, sama minifigurka, muszę przyznać, bardzo mi się podoba. Fajnie, że tutaj zadbali o te szczegóły, jak tutaj na przykład, ups, przepraszam, ten amulet, jak widzicie, bardzo szczegółowy jest, co jest na plus. Widać, że to jest ten amulet z serialu, a nie jakaś po prostu zielona plama. No i jak widzicie, tygrysica ma tutaj jeszcze wykorzystane podobnie jak biała, <laughs> biała, tak, przepraszam, czarna pantera, czy jak minifigurki oni te takie rożki, tylko że tutaj posłużyły jako uszy. Także bardzo fajnie. Teraz przejdziemy może sobie do złoczyńców, bo też są ważni, że tak powiem, w serialu. Gdyby nie oni, to by nie było naszych bohaterów. Także Vulture na początku, Sęp. E, muszę przyznać, spoko minifigurka, podoba mi się nadruk na torsie, ale jedyny minus jest jej według mnie taki, że to są te skrzydła, to jest jeden kawałek i bardziej by mi się podobało, gdyby były bardziej ruchome, jak powiedzmy w zwierzętach z Chimy, wiecie, tam przy orłach czy coś w tym stylu. Tam na przykład e, były ruchome skrzydła i dla mnie to bardziej zdawało egzamin niż te tutaj proste. No ale co do Vulture'a, to podobają mi się jeszcze te, w sumie sępa po polsku, e, podobają mi się te takie szczególiki na głowie, e, które dopiero teraz zauważyłam, jak widzicie tutaj plamki jakieś z tyłu głowy. No bardzo mi się podoba dbałość o szczegóły w tej minifigurce. No i najciekawsza, bo w sumie główna postać tego zestawu, no to oczywiście nasz doktor Octavius, Otto Octavius, Octo, Octopus, jak to tam woli. E, jak widzicie, jego szpony są, macki są dość przerażających rozmiarów, że tak powiem, aż trochę według mnie za duże w porównaniu do tej minifigurki, no ale to tylko moje zdanie. E, jak widzicie, maski mogą się obracać tutaj trzysta sześćdziesiąt stopni, także no spoko, jest duży zakres ruchów. E, oczywiście mogą się tutaj zginać, tutaj można otwierać je, co mi się bardzo podoba, bo są w miarę funkcjonalne, no i można tutaj się nimi e, dużo pobawić, że tak powiem. No ale sama minifigurka Otto Octaviusa, no jak dla mnie jest średnia. Podobną chyba dostajemy w tych nowych zestawach, w takim mini ciężarówce.
No ale muszę przyznać, że w tym zestawie, no to mm, bardzo mi się podoba, że dostaliśmy właśnie minifigurkę Otta Octaviusa. Przechodząc do całości zestawu, zacznijmy może od najmniejszego elementu, czyli łodzi. Jak widzicie, jest to po prostu zwykła łódź, tutaj z zaczepioną e, pajęczą siecią oraz z pojedynczą wyrzutnią pocisków. E, oczywiście do łodzi możemy wsadzić kapitana Stacy'ego tutaj w tym miejscu, więc no spoko element, wiecie, do walki z doktorem Octaviusem. E, no ale przechodząc dalej, główna część, <laughs> najbardziej rozbudowana, no to jest tutaj nasz sam mech. Muszę przyznać, bardzo mi się podoba, jest no dużych rozmiarów, że tak powiem. Oj, przepraszam, <laughs> przypadkiem kamerę uderzyłam, e, ale chciałam wam pokazać, no jest dość dużych rozmiarów, jak widzicie moja dłoń tutaj, ten robot, więc no wow, imponujący. E, co mi się w nim podoba, to jest to, że jest on przemyślany, a o co chodzi mi z tym przemyślanym? E, no to już wam mówię, chodzi mi o to, że e, możemy wsadzić tutaj minifigurkę do środka e, i możemy się bawić tym zestawem na spokojnie, tylko najpierw oczywiście e, musimy tutaj z doktora Octaviusa wyciągnąć tą górną część, tylnią część, dzięki której nasze macki się obracały. No i tutaj wsadzamy minifigurkę, która bardzo stabilnie stoi w tym zestawie, nie, nie wychyla się, jak widzicie, nie wypada, także super. No a macki doktora Octaviusa przyczepiamy tutaj do zestawu ra- jako ramiona naszego mecha. Oczywiście z funkcji zabawowych, no to oczywiście tutaj nasz mech ma takie pokrętełko, dzięki któremu ruszają się obydwie tutaj, obydwa ramiona, no w sumie <laughs> obydwie pary ramion, jeśli by tak być konkretnym. Mam wrażenie, że to był, że tak powiem, ich hit w dwa tysiące szesnastym roku, bo pamiętam, że w zestawie Lego Chima był podobny patent na ruchome ramiona, że wykorzystanie tam trzech zębatek. No ale wracając dalej do elementów zabawowych tego zestawu, no to jak widzicie tutaj mamy dwie wyrzutnie pocisków. Żeby wystrzelić pociski, wystarczy przekręcić tutaj tą beczkę z tyłu, jak widzicie. No i dalej oczywiście, ups, trochę luźno to było, nie wcisnęłam. No i tak, wracając, no i dalej elementy zabawowe tego zestawu, no to oczywiście no ruchome tutaj nogi, które mogą się kręcić, także no <laughs> nie wiem po co, ale spoko. No i to jest chyba wszystko, jeśli chodzi o te elementy zabawowe tego zestawu. No oczywiście te ramiona możemy ustawić w jakiejkolwiek pozycji chcemy, ponieważ są to te same ramiona, co dostaliśmy do Octo Octaviusa. Jeśli chodzi o takie szczegóły, które przykuły wpadły mi w oko, no to przede wszystkim tutaj panel sterowania z główką Spidermana, jakby to był system jakiś namierzania czy coś. No i ta duża ilość naklejek, że tutaj są jakieś beczki radioaktywne czy coś w tym stylu. No i oczywiście muszę przyznać, że jeśli chodzi o samą konstrukcję, sam zestaw, no to dawno się tak dobrze nie bawiłam przy składaniu jakiegoś setu. Pomimo że jest to, no to sprawił mi trochę radości. No i muszę przyznać, ciekawe zastosowania, bardzo mi się podoba ten zestaw. No ale co wy sądzicie o tym odcinku? Co sądzicie o tym zestawie? Czy macie go? Ja się na razie z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!